Siemanko, tutaj Michał z C K R Zielonka. Dzisiaj pokażę Ci cztery ćwiczenia na ból karku. Bierzemy rączkę za siebie, drugą rękę za głowę i rozciągamy sobie cały boczek. Utrzymujemy to przez piętnaście sekund i wracamy. Robimy tak po trzy razy na każdą stronę naprzemiennie. Ćwiczenie drugie to chin tuck. Zaprezentuję to bokiem, będzie to lepiej widoczne. Bierzemy sobie dwa palce na brodę i wykonujemy ruch głowy do tyłu. Hop. O, możemy potem, jak już nauczymy się tego ruchu, wykonać to bez palców. I tak samo robimy dziesięć piętnaście powtórzeń w trzech seriach. Ćwiczenie trzecie, będzie nam do tego potrzebny ręcznik. Będziemy wykonywać sobie mobilizację do ruchu wyprostu kręgosłupa. Bardzo fajne ćwiczenie, jeśli mamy jakiś ból szyi i chcemy szybko sobie pomóc w domu. Bierzemy ręczniczek, składamy go w taki sposób, zakładamy za szyję na wysokość segmentu, który jest dla nas bolesny. Również stanę teraz bokiem, żebyście zobaczyli, jak wygląda ten ruch. Co w tym ćwiczeniu jest ważne, to to, żeby ręcznik delikatnie wyciągnąć do przodu, tak jakbyśmy chcieli ustawić sobie segment do mobilizacji i podążać rękami wraz za ruchem tego segmentu do góry. Najczęściej popełniany błąd w tym ćwiczeniu to to, że ręce zostają w miejscu, a wykonujemy tylko ruch głowy. Trzeba skupić się na tym, że ręce podążają za naszą linią oczu. Hop, hop, hop. I tak sobie robimy dziesięć razy, też po trzy serie. Ćwiczenie numer cztery. Będzie nam do tego piłeczka tenisowa potrzebna. Kładziemy sobie ją przy ścianie. Szukamy sobie punktu bolesnego w okolicy łopatki, troszkę nad łopatką i przy kręgosłupie. Jeśli znajdziemy takie miejsce, chwilę utrzymujemy, oddychamy, czekamy, aż ustąpi ból. I znowu rolujemy, trochę góra, szukamy znowu kolejnego miejsca. O, u mnie, o, to jest to miejsce. I teraz posiedzę sobie w tej pozycji z trzydzieści sekund, poczekam, aż ten ból puści. I znowu będę sobie rolował w celu rozluźnienia tych punktów spustowych. W razie pytań co do innych ćwiczeń, bólu, jak sobie z nim poradzić, wpadajcie do nas do C K R-u Zielonka.